Witajcie, drodzy moi widzowie. Wam pokażę fajną koszuleczkę. Tu mam fajną też koszulkę przygotowaną. Też Metallica, ale nowa wersja tego. I tak to jest. Dużo jest tego, fajnie tych metalików, fajnych, eleganckich. No, takie eleganckie są, fajne metaliki. I wam pokażę tą drugą, tą nowszą moją koszuleczkę pokażę. Elegancką. Pokażę. Naprawdę to jest elegancka. Teraz ja jak idę, to ja idę to jak stały klient. No. Oto jest taka koszulka fajna, elegancka. Metaliki. Koszuleczka z wyższej półeczki. No. To jest dobry rodzaj tej koszulki. O, taka Metallica, fajna, elegancka. Jestem zadowolony. No, dobra tego wersja jest tej koszuleczki. O, taka. O, jest elegancka koszulka. No, fajna, elegancka koszuleczka. No, takie coś. Tak. No, fajna jest koszuleczka i ponieważ jestem zadowolony. No. To jest taka o, koszuleczka. O, fajny ten rodzaj jest. No. To jest taka, ponieważ koszulka elegancka. O, też taka koszuleczka mam. Taką fajną mam koszulkę. No. Taka fajna koszuleczka. Elegancka. No, ponieważ to jest koszulka elegancka, wysportowane jest. No. Dobra jakość tej koszulki. No, także mówię, to są koszulki profesjonalne. Tu się lubuję w takich koszulkach fajnych. Metallica, fajna, klubowe też lubię, muzyki i takie różne zespoły też lubię, takich tych kilka zespołów lubię, no. To muszą te u mnie być tam kilka zespoły, no. Ja jestem teraz w sklepie stałym klientem, no. Żeby do zakup tych koszulek, no. Po prostu teraz mam od koloru do wyboru tych koszulek, no.
Jeszcze będę miał koszulki i teraz sobie kupuję jakąś bluzę też Metalliki, no. Fajną, elegancką też kupuję, no. I też kupuję sobie takie różne jeszcze zespoły będę miał. Płyty, kasety takie o, będę miał też Metallica. Dobra jakość. No. To musi być, musi. No. Te zespoły uwielbiam.